Dzień dobry, nazywam się Tomasz Raś, jestem doradcą techniczno-handlowym w firmie Timac Agro. Pracuję na terenie Inowrocławia oraz Mogilna i w dniu dzisiejszym chciałbym w kilku krokach przybliżyć, w jaki sposób można podnieść opłacalność produkcji warzyw uprawianych w polu. Jeżeli chodzi o to, w jaki sposób możemy to zrobić. Otóż pierwszym krokiem jest wykonanie badań ogrodniczych. Dzięki nim poznamy faktyczną zawartość składnika pokarmowego w glebie, poznamy zawartość wapnia przyswajalnego, poziom zasolenia, poziom chlorków oraz poziom pH, jakie mamy na danych działkach. Drugim krokiem jest analiza wyników badań ogrodniczych. I tutaj też jest nasza rola jako doradców, aby Państwu z tym pomóc. Służymy fachową wiedzą, jesteśmy w stanie co do kilograma obliczyć nawożenie pod określone uprawy. I przechodząc do kroku trzeciego, wykonujemy nawożenie zrównoważone z wyliczonych dawek pokarmowych, jakie poczyniliśmy do danych upraw. Co daje nam zrównoważone nawożenie? Dzięki temu dbamy o potencjał plonotwórczy roślin, oszczędzamy pieniądze, dbamy o to, aby rośliny miały odpowiedni poziom uwilgotnienia gleby oraz pilnujemy tego, aby zasolenie i poziom chlorków były na odpowiednim poziomie. Co możemy jako firma Timac Agro zrobić, aby podnieść opłacalność produkcji w uprawach warzywniczych? Po pierwsze, Topfos, czyli fosfor jednowapniowy połączony mostkiem wapniowym z cząsteczką organiczną. Daje nam to większe wykorzystanie składnika pokarmowego z tej samej dawki nawozu, ponieważ jego uwstecznianie w niskim oraz zbyt wysokim pH jest obniżone i aktywność składnika pokarmowego jest na poziomie sześćdziesiąt procent. Po drugie, mezokalk. Jest to wysokoreaktywny węglan wapnia pochodzenia morskiego. Służy on nam do stabilizacji mikro-pH w strefie korzenia, pełni funkcję wapnia odżywczego i pomaga w stabilnym pobieraniu składników pokarmowych, które znajdują się w glebie. Po trzecie, Fizjo Plus. Jest to aminopuryna, która wpływa na intensyfikację rozwoju systemu korzeniowego, stymuluje roślinę do większego i intensywniejszego pobierania wapnia, fosforu oraz potasu oraz zwiększa odporność na stresy w początkowych fazach rozwojowych rośliny.
Podsumowując, pamiętajmy, wyniki badań ogrodniczych pozwolą nam ułożyć zrównoważone nawożenie pod uprawy warzywnicze, ale i pozwolą nam zadbać o nasze gleby oraz o środowisko naturalne. Dziękuję.